Siemano widzowie, witam w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy się przebierali za różne postacie typu Świnka Peppa i tak dalej. Za kogo by się tu przebrać pierwszego? Właśnie pierwszy to się za Piggy przebiorę. To się widzimy, jak już będę Piggy. Pewnie większość z was Piggy. Dobra, widzimy się za chwilę. Dobra, widzowie, mi tak wygląda Piggy. Nie umiałam znieść tej sukienki czerwonej, ale pomyślałam, że to się dobrze sprawdzi. Ale pewnie jak kojarzycie Pepe, to Pepa miała taką sukieneczkę czerwoną, to Piggy mają taką samą, tylko właśnie tego czegoś nie było. Teraz przebierzmy się na przykład za, poczekajcie, tego hakera. Dobra, to widzimy się, jak już ja będę hakerem. Dobra, ja już jestem hakerem. Dobra, możemy lecieć do, wiecie, kolejnego. Kolejny, to nie wiem. Ej, chwila. Spróbuję teraz, nie wiem się zdecydować, za kogo się przebrać. Przebiorę się za diabła, no. Dobra, to widzimy się, jak już będę diabłem. Dobra, widzowie, już jestem ogólnie diabłem. I teraz się znowu zastanawiam, kim mogę być. Przebiorę się za śmierć. Dobra, czekajcie, przebiorę się za śmierć, za chwilę będę już. No dobra, jak widzowie, wyglądam według was jak śmierć? Bo dla mnie wyglądam. Tylko mi ta bluzka trochę popsuła tutaj. No dobra, to już by było o tym odcinku. No i jeszcze było takie dla was szybkie pytanko. To takie pytanie na koniec. Bo nie umiem się zdecydować, co chcecie, co chcecie, na 100 subów, jaki special? Żebym powiedział UW, czy może coś innego? Piszcie w komentarzach śmiało. No ja będę czytał i tych komentarzy, które będę więcej, zrobię taki special na 100 subów. No dobra, to już by było na tyle w tym odcinku, no i widzimy się w kolejnych.